Cześć, tu Ganisz z MMO24.pl i witam Was bardzo serdecznie w ostatnim materiale związanym z drugą odsłoną konkursów Overwatch. Udało się, agent Overwatch powstrzymał terrorystów ze szponu. Nie doszło do detonacji i omnice z ludźmi dogadali się i żyli długo, długo i szczęśliwie i bardzo dobrze. Fajna informacja, ponieważ całkiem spora grupa osób złamała wszystkie zagadki ekipy ze szponu i podała ostatecznie prawidłowe hasło. Jednakże, no niestety, zasady były proste, wygrywa pierwsza osoba i tą osobą został czy był Bartosz Pers, który jako pierwszy wysłał hasło, które brzmiało There is no cow level. A miłośnicy gier Blizzarda na pewno orientują się i natychmiast załapią, co to za hasło, natomiast wszyscy inni, którzy nie kojarzą, zapraszam, żeby sobie wygooglowali. Teraz uwaga, będę spoilerował rozwiązania, więc wszyscy ci, którzy chcą się mimo wszystko pobawić i sprawdzić samych siebie, no to po prostu niech wyłączą. Natomiast wszyscy inni, którzy już mają dosyć i uważają, że to nie działa i coś jest źle, już tłumaczę i objaśnię, o co chodziło. Zaczynamy. Pierwsza zagadka, nasza informacja prosto od szponu, transmisja mówiąca o tym, że trzeba spojrzeć śmierci w oczy. Nic bardziej trudnego. Wystarczyło powiększyć obrazek Reapera, który był obok, i zobaczyć w jego oczodole, w oczodołach właściwie, dwie literki L i T. Ważne, to były duże literki i one były tak napisane. Każdy, kto uzupełnił podany link na dole o te literki L i T, mógł przejść do kolejnego etapu, którym był kod Morsa. I tutaj pojawiły się pewne nieścisłości, bo okazało się, że z kodu Morsa, który korzystałem, faktycznie miał błędy, w przypadku dwóch literek były błędy, niemniej jednak każdy logicznie i trzeźwo patrzący użytkownik widział, że hasło, które układało się z tegoż alfabetu, po prostu brzmiało Highway to Hell. Tak, faktycznie na cześć fantastycznego numeru ekipy AC/DC. A po wpisaniu Highway to Hell z małych liter, ponieważ alfabet Morsa po prostu ma małe litery, nie wyróżnia tych dużych, przynajmniej tak nie wyróżniał, nie było tutaj wątpliwości, z jakich liter pisać. I przechodziło się do trzeciego etapu, który był etapem związanym z graficzkami i puzzlami. I tutaj faktycznie mogło stanowić pewną trudność, czy należy odpowiadać nazwami bohaterów po polsku czy po angielsku. Ja użyłem wersji angielskiej, być może to było zmyłkowe dla kogoś, ale wydaje mi się, że ktoś, kto rozpoznał wszystkie 8 elementów, bez problemu mógł wpisać sobie z polskich liter, a później z angielskich i zobaczyć, który działał. A tutaj również nie było żadnych wątpliwości. Przypominam, że wszystkie nazwy własne zaczynamy z wielkich liter, szanowni państwo, więc proszę nie dyskutować o tym, że litery powinny być małe czy duże.
I w tym oto sposobem przechodziliśmy do ostatniego etapu, gdzie wystarczyło już po prostu podać na wskazany adres mailowy, bo tego nie było wcześniej nigdzie podanego, hasło, które również było podane w tej treści. Adres mailowy podawałem w filmiku. To wszystko. Bardzo się cieszę, że dużo fanów Wam sprawiło i mam naprawdę masę komentarzy od Was, że tego typu zabawy Wam naprawdę pasują. Zakładam, że kolejne odsłony konkursu Overwatch, gdzie do wygrania jest właśnie kod na Overwatch Origins Edition, będą zrobione w podobnym klimacie i być może nawet same zabawy będę w ten sposób organizował, niekoniecznie dla nagród, ale dla fanów, dla sprawdzenia. Gratuluję wszystkim, którzy złamali hasło, gratuluję wszystkim i dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w naszej zabawie. No a przede wszystkim gratuluję Bartkowi, ponieważ zrobił to jako pierwszy. A i to właśnie do Ciebie leci, Bartek, kod na Overwatch Origins Edition. Sprawdź maila za chwileczkę po dodaniu tego materiału na YouTube'a. Trzymajcie się, pozdrawiam i zapraszam do kolejnych zabaw razem z MMO24.pl. See ya, cześć!